W poprzednim odcinku.
Jesteś mój, teraz się czuję jak bohater RPGa. Mam topór. Plus 10 do siły, plus 20 do zręczności. I plus 3 do... Wychrzaniajcie z mojej drogi drzwi. Łódkę z drzwi zrobić, czas zacząć, moi drodzy. Ja mam nadzieję, że zbombardujecie ten odcinek kciukami w górę, bym wiedział, że seria wam się podoba z Little Nightmares 2. No i pamiętajcie o śledzeniu wszystkich moich socjali i Twitcha, żebyście żadnego strumyka nie przegapili. Ja co drugi dzień gram na żywo, więc byłoby pięknie, gdybyście mieli ochotę im potowarzyszyć. No, dobra. To płyniemy. Posadziliśmy kuper wygodnie i płyniemy dalej. Mgiełka. Lubię mgłę. Mgły są śliczne. Serio. Ciężko zrobić dobrze mgłę. Jak pamiętacie, na PlayStation 1 Silent Hill 1 miał mgłę, ale to było akurat przypadkowe. To nie miała być mgła, to był zasięg widzenia przez wzgląd na ograniczenia konsoli, więc zabawnie wyszło. In my darkest dreams I see this town. O, tam jest buteleczka z listem, a w nim? You are all going to die down here, bo zginiesz za 7 dni, prawda? <laughs> Kurde blaszka. Nieciekawe. Niepokojąco spokojny klimat, prawda? Ja wiem, że tak osobliwie jest, strasznie eerie. <laughs> Ciekawe, czy sprzątnęliśmy łowczego. Czy myśliwy oberwał i już jest ze głowy, że tak się wyrażę? O nie, dopłynęliśmy na koniec świata. Czy to jest duży napis tytułowy Little Nightmares 2? O rany. Dunkierka? No tak to jest, jak się buduje blokowiska z papier-maché, no nie? Chłopaki, ja nie chcę nic mówić, ale moglibyście lepiej rozłożyć ciężar na tym pięknym czymś zwanym waszą tratwą.
No, u brzegów Walhalli, tak? Chodź, młody. Nie idziesz? Chodź. Idziemy. Idziesz? Chodź. Tam <gasps> ktoś stoi. A to zapisy chyba są. Takie jazzy. Halo? Dzień doberek, na pożarcie. No proszę. Na pożarcie. O rany, jakie to jest creepy, no nie? Strasznie creepy. Okej. Dzień doberek. Nie da się ubrania złapać. Co tu się stało, tak jakby wszyscy wyparowali? Ale dziwnie. Ja cię kręcę jak dziwnie. No nie? Strasznie. Podasz mi piętkę, stópkę? Dziękuję pięknie. Ja zaraz coś wymyślę, przysięgam, tylko chyba tutaj. Nie podoba mi się ten pomysł, serio. Po cholerę to... Wow, tam nie ma już desek. Skończyła mi się podłoga pod stopami. Niestety. No dobra, ale po co to robimy? Nie bardzo o sumie. Jaki jest tego większy, głębszy, sensowniejszy cel? Rozhuśtać się i złapać? Telewizor skopa, jak w Robin Hoodzie i facetach w rajtuzach, tak? Dobra. Okej. Rozhuśtać się. I wypuścić. Okej. O, przeżyłem to. W mordę jeża. Ale to tak... Do góry. No to widzimy się na piętro wyżej, tak? Znowu będziesz się łapać za rękę?
20 razy seks. Krzyknąłem 20 razy. To się nie uda. W jakich prawach fizyki żyjesz? Okej, dalej skacze, kiedy on czeka. Makes sense. <laughs> Okej. Dobra, wobec tego tutaj. Czy tu coś jest? Tu jest rzeczor, prawda? Przejście na linię, a tutaj? A on stąd przyszedł, okej. Zaraz, czy tam nie było czapki, aby? Excuse me. No jest zapis. Z telewizją. Z telewizją. Okej. Wobec tego... Hopendo. Jakby to Harry Potter zaczarował, tak? Hopendo. Tu się ktoś powiesił. Okej, to będzie creepy. O nie. Wyłącz gnoja. Albo idź za nim. Idę za nim, byle nie stać przed nim. Mam nadzieję, że nie muszę stać przed nim. No nie, muszę stanąć chyba przed nim. Tam nic nie ma. Muszę. Ale bieda. Na pewno? Coś mnie to nie przekonuje. Nie przekonuje mnie to za szczególnie. Okej. Tego się nie spodziewałem. Dostrojenia transmisji. Ciekawe. Wszystko nagle w zwolnionym tempie. <laughs> A, szkoda. Ocalił mnie, już chciałem krzyczeć. Że korzystając z okazji, zostawcie kciuka w górę. <laughs> Okej. Dzięki za ocalenie, no wiesz. Uzależnienie od telewizji tak działa, no. Hop. Bingo. Byle do przodu, mon ami, byle do przodu. O, kolego. Nie da rady, ale widzę rurkę. Rurkę przez komórkę. Rura przez ciura, uwaga. Bingo. Czadzior. Chodź grać piłkę. Oko w ramach zegara, czadzior. Czego on do mnie nie idzie? Idziesz? Olał to. Chodź pogramy w piłę. Gol! The gol. Ktoś tu uciekał. <laughs> Prześcieradłem, a my się tym prześcieradłem włamujemy do środka i ja cię kręcę. No to nieźle. Ktoś stąd zwiał, a my tam wchodzimy. To nie jest dobry pomysł. Cholernie zły pomysł, mówię ci. Czuję to w kościach, tu się w ogóle coś pali. No to wesoło. Szkoła z internatem. Najgorzej. Ty służysz za... To ciekawe. A to czemu? Czemu za tym obrazem jest dziura? Tu można? Nie. Tu można. Halo? Kopyta ci halo? Będzie ktoś zły, że wezmę tę piłkę? Będziemy rzucać w obraz. Ale jaja. Będziemy rzucać w obraz, żeby zrobić im dziurę, tak? Widziałeś? Szybko poszło, nie? A trzeba było rzucić czymś sensownym, a nie bierzesz klocka. O kurde. Nie tu. Oho. Chodź pomóż.
No. Dziękuję. Twoja pomoc nieopisana. Znaczy ciemno to jak cholera. Dobra. Zupa z bobra. Cały czas mam wrażenie, że ilekroć wow, trzeba się gdzieś przycisnąć, to on zostanie. I spotka go coś złego. A tego bym nie chciał. Pomóż! Pomóż! Dzięki! Cholera. Nie podoba mi się to. Nie lubię takich korytarzy. Wygląda to naprawdę źle. Excuse me. <laughs> Okej, woźny jest potworem. Chyba że to jakiś nauczyciel lub nauczycielka. Kaczor! Kaczor w wiaderku. O, fuck, ale wyrwałem w czambuko. Ja nie mogę. <laughs> Nie spodziewałem się tego. Ale wyrwałem gonga i ja cię kręcę. To, no tak. Chciałem dobrze. <laughs> Dobra, uwaga. Dobra. Czy niby tędy? Wow, tam ktoś był. Kiblujesz, uczniaku? Duży jesteś. Czyżbyś kiblował trzecią klasę? Gdzie się ukryłeś ty? Gdzieś tu się schował pewnie. Sprawdźmy wszystkie. Nie? Nie. Wszystkie są zamknięte. To jest proca, mogę? Nie mogę. Oni pułapki zasadzili na tę cholerę. Tam można tam pójść? Tam do was można pójść? Oh, shit! Okej, dzięki. Czy wy widzicie, że ja nie jestem zły? Że ja chcę wam pomóc? Do jasnej cholery. Cwaniaczki. Macie za swoje. Skurczybyki śmierdzące. Dobra, my idziemy tutaj.
Zamknęli mi. No jak babcię kocham, zamknęli mi, no. I co teraz? Chyba wiem. Trzeba wywabić wilka z lasu. Prawda? Trzeba... Wow. Trzeba iść tutaj. Myślicie, że trzeba ją wyprosić? W sensie wytegować? W sensie zaprosić? Sam nie wiem. To nie gra. Ale bieda. Nie mam pojęcia. Nie mam bladego pojęcia, co wy chcecie ode mnie. Zobaczymy. Zobaczymy, jaki plan mi przyjdzie do głowy za chwilę. Na razie to trzeba przeżyć. Chcieliście mnie tym zabić. Dobra, piłeczko. Otwórz to cudo. Nic z tego, nic z tego. Wow, zablokowałem się. Dobra. Co tu może być jeszcze? A, już wiem. Ta szafka to i tutaj. Trzeba było tak od razu. Oh shit! Dobrze kucnąłem. W ostatnim momencie. <laughs> Okej. Kredki będą mi rysować rysunki, kurde blaszka. Skurczybyki. Uwaga na wystające deski. Nie jest dobrze. Ja wam dam. Ja wam dam, skurczybyki. Okej. Złe wyczucie. Plan był dobry, tylko wykonanie ciulowe. Masz za swoje. Filiżankowy skurczysynu. Masz za swoje też.
Szlak. Biedny młoteczek. Bez niego sobie nie poradzę, chyba że... Nic tu nie ma. Zaraz, tu jest otwarte. Jakby się uprzeć? No właśnie. Zapis gry. Dobra. Tu potrzebuję klucza. Ta gangrena nic nie kryje? Nie. Tu też nic nie ma chyba. Cholera. Uuu, to pani nauczycielka? Ale dramat. No way! No, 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 okej. Szlak. Okej. Czy tu coś jest, co może mi pomóc? Niekoniecznie. Czapka? Nie. Nie widzi mnie, prawda? Ja tu poczekam. Wolę nie ryzykować. No już ty bewsztyku, kurczę, blade, no. Widać, że piła, nie? Widać, że dużo kos stawia. Cholera. <laughs> Przekręcaj tę kartkę i ropucho odwracaj się. O, tam jest klucz. Fuck! Nie o to chodziło.
Aaaa. Szybko, szybko, szybko. Aha. Okej. Myślę, że nie zauważy mnie za drzwiami, nie? Ale nie, no przecież jak żeby inaczej. Musiała tęga głowa, długa szyja. Cholerna żyrafa. Bierz klucz i nie ma nas tu. Chyba że tu się schowam. Okej. Ciekawe, czy uczniowie wiedzą. Uczniowie wiedzą? O. Shit. O, w mordę. Serio. Już wiem, co to będzie. Łażenie pod stolikami, nie? I ciekawe, czy mogę oszukać przeznaczenie. Jakby się uprzeć. Okej. No nie. Potworzyca cholerna. Idź, idź. Okej. Nieźle udało się. To mnie zniszczy, prawda?
Udało się! Gdzieś dojechałem i będę żył jeszcze. Chyba przez co najmniej kilka minut może, mam nadzieję. O mój Boże, boję się już myśleć, co tam się dzieje w tym pokoju. O nie, ktoś tu zawinił, prawda? Jakiś gnomek tu zawinił. Jasna cholera. No w każdym razie on szalenie pisze kredą, moi drodzy, a ode mnie w tym odcinku to tyle. Kolejne będą już znacznie dłuższe, bo chciałbym, żeby takowe były, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, proszę pamiętajcie o kciuku w górę i w komentarzu napiszcie, czy seria wam się podoba, ponieważ ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o 16 i 19. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.